Lekcja pod tytułem Obliczanie wartości wyrażeń algebraicznych. Przyjrzyjmy się typowemu zadaniu z geometrii. Oto jest narysowany, powiedzmy, w zeszycie ćwiczeń jakiś trójkąt i jest powiedziane, policz jego pole powierzchni. No to co robimy? Po pierwsze przypominamy sobie wzór na pole powierzchni. Że pole to się równa podstawa razy wysokość podzielić na 2, prawda? Czyli co my tutaj mamy? Pamiętasz z poprzedniej lekcji? To jest, o, ten cały wzór, to jest nic innego jak właśnie wyrażenie algebraiczne. Przypomnieliśmy je sobie. No ale teraz, żeby wykonać to zadanie, czyli żeby policzyć to pole, musimy wziąć linijkę i zmierzyć podstawę. Powiedzmy, że zmierzyłem i wyszło mi, że podstawa to jest na przykład 7 cm. O, a wysokość to jest na przykład 3 cm. Zmierzyliśmy i co robimy? Wstawiamy do wzoru. W miejsce literek wstawiamy liczby, czyli zamiast A wpisujemy 7 razy i zamiast H wpisujemy 3. I zaczynamy po prostu liczyć. No to policzmy już tak dla elegancji. 7 razy 3 to jest 21. Podzielić na 2 to nam wyjdzie 10,5. Dla porządku pamiętajmy centymetra kwadratowego. Co tu się działo? Żeby policzyć wartość tego wyrażenia algebraicznego, czyli ile wynosi pole, w miejsce literek wstawialiśmy odpowiednie liczby. I to właśnie na tym ta sztuka polega. Obliczanie wartości wyrażeń algebraicznych polega na tym, że zamiast literki wstawiamy odpowiednią liczbę. Poćwiczmy sobie to. Proszę bardzo. Typowe zadania. Mamy wyrażenie algebraiczne 2 dodać a dla a równego 7. Tak zazwyczaj to będzie u Ciebie w zeszycie ćwiczeń albo w podręczniku sformułowane. Dla a równego 7. To oznacza, że zamiast tej literki trzeba wstawić tą liczbę do wzoru i go policzyć. No to liczymy. 2 dodać i zamiast a wpisujemy siódemkę. I liczymy. 2 dodać 7, 9. I gotowe. To jest właśnie to 9, to jest wartość tego wyrażenia algebraicznego dla a równego 7. Liczymy sobie dalej. 3b dodać 10 dla b równego 4, czyli zamiast b wstawimy czwórkę. No to wstawiamy 3, pamiętamy, tu jest mnożenie, więc 3 razy zamiast b piszemy 4, dodać 10 i liczymy. 3 razy 4 to jest 12, dodać 10 to jest 22. I to jest nasza wartość tego wyrażenia algebraicznego.
Następne. 2a, czyli 2 razy a, dodać 4b, czyli 4 razy b. Dla a równego 2 i b równego 3. No to liczymy. 2 razy i zamiast a wpisujemy 2, dodać 4 razy i zamiast b wpisujemy 3. No i teraz nic prostszego, tylko liczymy. 2 razy 2, 4, dodać 4 razy 3, 12, czyli razem 16. Następne przykłady. O, tu już jest bardziej skomplikowany przykład. 2, pamiętamy, tu jest razy, x minus 4 dodać y, gdzie zamiast x wpiszemy 10, a zamiast y wpiszemy minus 2. No to wpisujmy. 2 razy i zamiast x 10 minus 4 dodać i zamiast y minus 2, ponieważ liczba ujemna, to trzeba ją wpisać w nawiasie. No i teraz liczymy. Najpierw policzymy nawiasy. Pamiętamy, że one mają pierwszeństwo. 10 minus 4 to jest 6, czyli jest 2 razy 6 dodać minus 2 w nawiasie. Teraz liczymy. 2 razy 6 to jest 12, dodać minus 2. No a 12 dodać minus 2 to jest po prostu 12 minus 2, czyli 10. Następny przykład. C dodać 4 minus 3d, czyli 3 razy d. I zamiast c mamy wpisać 6, zamiast d 2 trzecie. Wpisujmy. Zamiast c wpisujemy 6, dodać 4 minus 3 razy i zamiast d trzeba wpisać 2 trzecie. No to wpisujemy 2 trzecie. I liczymy. Najpierw liczymy mnożenie. 3 razy 2 trzecie. Każdy sprytny pamięta, że tu się skróci, prawda? Tu będzie 1 i tu 1. Czyli tak naprawdę mamy 6 dodać 4 minus 1 razy 2 to jest 2, 2 pierwsze, czyli po prostu minus 2. No i teraz 6 dodać 4 to 10, minus 2 to 8. I jeszcze teraz przykład zadania tekstowego. Oczywiście wydumanego, ale chcę, żebyś wiedział bądź wiedziała, jak to trzeba robić. Powiedzmy, jest takie zadanie. W klasie jest 30 uczniów, w tym 12 chłopców. Ile jest dziewcząt? Oczywiście tak banalne zadanie to każdy z Was zrobi w pamięci, ale skoro zajmujemy się algebrą, no to trzeba to zrobić tak, jak pani lub pan w szkole oczekuje. Czyli co najpierw zrobimy? Ułożymy wzór, czyli wyrażenie algebraiczne, które nam odpowie na pytanie, ile jest dziewcząt. Pamiętasz, na poprzedniej lekcji, jak mówiłem, co to są wyrażenia algebraiczne, rozpocząłem od układania wzoru na koszt bananów. No a tutaj ułożymy sobie wzór na odpowiedzenie na to pytanie, ile jest dziewcząt. No to najpierw napiszmy to słowami. Ile dziewcząt?
Jak to policzyć? No to ile dziewcząt to się będzie równało? Liczba wszystkich uczniów, czyli wszyscy uczniowie minus liczba chłopców. No a teraz zapiszemy to w skróconej formie. Jak? No, zamiast liczba dziewcząt, no to sobie oznaczymy liczbę dziewcząt jakąś literką. Skoro to są dziewczęta, to niech to będzie D. Wszyscy uczniowie, no to niech będzie U. A chłopcy jak? H. Tylko może samo H napiszemy, to niezbyt zgodne z ortografią, ale będzie O. W ten sposób. D to są dziewczęta i żeby dziewczęta policzyć, to od liczby uczniów trzeba odjąć wszystkich chłopców. Tak i ładnie, teraz to ładnie tutaj napiszę. Dziewczęta równa się uczniowie minus chłopcy. Wyrażenie algebraiczne gotowe i teraz, żeby odpowiedzieć na pytanie, ile jest dziewcząt, trzeba podstawić zamiast literek odpowiednie liczby. W naszym wypadku to jest dla, tak jak w tych poprzednich zadaniach, U równego ile jest uczniów wszystkich? 30 i H równe, czyli ile jest wszystkich chłopców? 12. No to podstawiamy i liczymy. D, czyli dziewczyny, równa się U, zamiast U wpisujemy 30, minus H, a zamiast H wpisujemy 12. 30 minus 12 to ile to jest? 18, czyli D, czyli nasze dziewczyny, jest równo 18. Tyle jest wszystkich dziewcząt. Tak to należy robić. Pamiętaj, żeby sobie w tego typu zadaniach właśnie rozpocząć od tego, że układamy wzór. Możesz nawet na początku, jak jeszcze to są takie nowe zadania dla ciebie, układać go pisemnie, normalnie słowami sobie to napisać. A co to szkodzi? Na pewno pani się nie będzie czepiać. A później zamiast słów powymyślać sobie literki i przedstawić ten wzór już taki literkowy, czyli wyrażenie algebraiczne. Później sobie zapisać, które literki znam, czyli dla jakich to wartości tych literek będziemy obliczać. Po czym dopiero wykonać same obliczenie. A więc wzór słowny to będzie nasz pierwszy krok. Drugi wzór symboliczny, czyli literkowy. A trzeci krok to jest dopiero obliczenie. Tak to rób. Bo jak zrobisz od razu taką odpowiedź d równe 12 albo powiesz, ile jest dziewcząt, no 18, bo przecież to w pamięci można zrobić, no to obawiam się, że będzie ocena obniżona. A jak zrobisz taki bardzo ładny pokaz, że wiesz, że to trzeba ułożyć wzór, pierwszy, drugi, trzeci krok, no to ocena powinna być maksymalna. Tyle ode mnie, a teraz zapraszam do ćwiczeń. Koniec lekcji.